W różnych kulturach na całym świecie pojawiają się niezwykłe opowieści o globalnym potopie, który miał zatopić całą ludzkość. Jednak biblijna historia Noego wyróżnia się bogactwem szczegółów i głębią duchowego przekazu. Czy taki kataklizm rzeczywiście miał miejsce? A może to jedynie alegoria mająca nauczyć nas o wierze i posłuszeństwie? Dziś wspólnie zagłębimy się w tę fascynującą tajemnicę, która wciąż budzi ciekawość zarówno badaczy, jak i zwykłych ludzi. Podróż Noego to jedna z najbardziej znanych i poruszających historii biblijnych. Jest pełna symboliki, a jednocześnie rodzi intrygujące pytania dotyczące naszej własnej historii. Życie Noego oraz misja, jaką otrzymał od Boga, ukazują głęboką prawdę o ludzkim potencjale, zdolności do wiary, posłuszeństwa i wytrwałości, nawet gdy wszystko wokół wydaje się niemożliwe. W tym materiale zapraszam Cię, byś spojrzał na tę historię oczami samego Noego, doświadczając jego wyzwań i odkrywając duchowe lekcje, które pozostają aktualne niezależnie od epoki. Razem przeanalizujemy możliwe dowody historyczne tego wydarzenia, odkryjemy jego uniwersalne znaczenie duchowe i spróbujemy zrozumieć, dlaczego ta opowieść wciąż porusza serca ludzi, nawet w naszych nowoczesnych czasach. Przygotuj się na podróż, w której wiara jednego człowieka zmieniła losy całej ludzkości. Kiedy mówimy o potopie, natychmiast przychodzi nam na myśl obraz niekończących się ulew, wód szybko się podnoszących i ogromnej arki pełnej zwierząt. To, co do dziś fascynuje badaczy, to fakt, że podobne opowieści pojawiają się w wielu odległych od siebie kulturach. Starożytne ludy Mezopotamii, rdzenni mieszkańcy Ameryki i cywilizacje azjatyckie opowiadają historie, które w zadziwiający sposób przypominają biblijny opis potopu. Czy wszystkie te kultury mogły wymyślić tę samą historię zupełnie przypadkowo? Niektórzy badacze sugerują, że te mity mogą mieć historyczne podstawy, że w przeszłości faktycznie wydarzyła się katastrofa o globalnym lub regionalnym zasięgu, która pozostawiła ślad w pamięci ludzkości. Dobrym przykładem jest epopeja o Gilgameszu, starosumeryjski tekst, który opowiada o Utnapisztimie, człowieku wybranym przez bogów, aby przetrwać wielką powódź. Jednak biblijna historia Noego wyróżnia się czymś wyjątkowym. Niesie głębokie przesłanie duchowe o relacji człowieka z Bogiem. Podczas gdy wiele starożytnych mitów skupia się na gniewie bogów, opowieść o potopie z Księgi Rodzaju podkreśla także Boże miłosierdzie, odnowę i nową szansę dla ludzkości. Czy zatem potop to jedynie starożytny mit, czy może rzeczywiste wydarzenie, które niesie ponadczasowe przesłanie o wierze i odkupieniu?
Wielu wyobraża sobie świat sprzed potopu jako pełen egzotycznych stworzeń i starożytnych cywilizacji. Ale Biblia ukazuje go w znacznie mroczniejszych barwach. Według Pisma Świętego ludzkość pogrążyła się w przemocy, egoizmie i moralnym upadku. Bóg zobaczył, że człowiek całkowicie odszedł od pierwotnego zamysłu stworzenia. Wyobraź sobie społeczeństwo, w którym niesprawiedliwość i zło stały się codziennością, a dobro jest rzadkością. Taki obraz przedstawia Księga Rodzaju 6:5. I widział Pan, że wielka jest niegodziwość ludzi na ziemi i że wszelkie myśli ich serc są ustawicznie złe. To mocne i jasne oskarżenie o moralne zepsucie tamtej epoki. Ale wśród powszechnego chaosu był jeden człowiek, który pozostał wierny – Noe. Był on sprawiedliwy i nienaganny wśród swoich współczesnych, co pokazuje, że nawet w najgorszych czasach można wybrać ścieżkę prawości. Historia Noego uczy nas pierwszej ważnej lekcji duchowej. Niezależnie od epoki i okoliczności, zawsze istnieje możliwość pozostania wiernym swoim wartościom i Bogu. Czy dzisiejszy świat zmierza w podobnym kierunku? Czy wciąż mamy czas, aby zmienić nasz sposób życia? Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak trudne musiało być dla Noego przyjęcie zadania powierzonego mu przez Boga? Budowanie ogromnej arki na suchym lądzie, bez żadnych oznak nadchodzącego potopu, musiało budzić wątpliwości u jego sąsiadów. Noe jednak wybrał zaufanie i wykazał się niezachwianą wiarą. Noe nie tylko wierzył w słowa Boga, on działał zgodnie z tą wiarą. Codziennie przez długie lata budował arkę, mimo że ludzie wokół niego wyśmiewali jego wysiłki i podważali jego przekonania. Nawet jeśli jego własna rodzina miała wątpliwości, Noe nie zrezygnował. Jego posłuszeństwo było praktycznym wyrazem jego wewnętrznej wiary. Ta postawa uczy nas niezwykle ważnej lekcji. Prawdziwa wiara nie opiera się na sprzyjających okolicznościach ani na akceptacji przez innych ludzi. Objawia się w działaniu, zwłaszcza gdy wydaje się to nielogiczne dla świata. A jak ty byś zareagował, gdybyś był na miejscu Noego? Czy potrafiłbyś zaufać Bogu i działać wbrew wszystkim przeszkodom? W końcu to właśnie w najbardziej niepewnych momentach nasza wiara zostaje poddana najtrudniejszej próbie.
Gdy myślimy o Arce Noego, pojawia się kluczowe pytanie. Jak zwykły człowiek, nieposiadający dostępu do nowoczesnych technologii, mógł zbudować tak ogromną konstrukcję? Przecież według biblijnego opisu arka miała około 135 metrów długości. Wyobraź sobie konieczność ścięcia, przetransportowania i obrobienia ogromnej ilości drewna za pomocą prymitywnych narzędzi. Do tego dochodzi jeszcze jeden istotny problem. Przekonanie swojej rodziny do wzięcia udziału w tak monumentalnym i, z ich perspektywy, absurdalnym projekcie. Nie wiemy dokładnie, ile czasu zajęła budowa arki, ale niektórzy badacze szacują, że mogło to trwać od 70 do nawet 100 lat. I tu tkwi kluczowa lekcja dla nas. Wielkie rzeczy wymagają czasu, wysiłku i niezwykłej cierpliwości. Nic wartościowego nie powstaje z dnia na dzień. Jeśli więc kiedykolwiek poczujesz się zniechęcony, gdy staniesz przed trudnym wyzwaniem, przypomnij sobie Noego. Może nie musisz budować arki, ale na pewno w swoim życiu napotykasz sytuacje, które testują twoją wytrwałość. Tak jak Noe, możemy przekształcić ogromne wyzwania w niezwykłe osiągnięcia, jeśli tylko będziemy mieć wiarę, determinację i całkowite zaangażowanie. Nadszedł moment opisany w Piśmie Świętym. Po latach ostrzeżeń i przygotowań deszcz zaczął padać bez przerwy przez 40 dni i 40 nocy. Możemy tylko sobie wyobrazić, jak musieli czuć się ludzie, którzy wcześniej wyśmiewali Noego. Gdy wody zaczęły gwałtownie się podnosić, ich sceptycyzm zamienił się w przerażenie. Biblia szczegółowo opisuje ogrom tej katastrofy, mówiąc, że wody zakryły nawet najwyższe góry. Ale czy coś takiego naprawdę miało miejsce? Liczne starożytne kultury, od rdzennych Amerykanów po Chińczyków i ludy Mezopotamii, przekazały opowieści o niszczycielskim potopie. Te podobieństwa sugerują, że mógł istnieć historyczny rdzeń tej historii, czy to w postaci globalnej, czy regionalnej katastrofy o ogromnej skali. Najbardziej znaną alternatywną wersją tego wydarzenia jest epopeja o Gilgameszu, gdzie bohater Utnapishtim buduje wielką łódź, aby ocalić życie przed potopem. Jednak w przeciwieństwie do mezopotamskiego mitu, biblijna opowieść ma głębszy przekaz duchowy. Nie jest to tylko historia o zagładzie, ale także o odkupieniu i nowej szansie dla ludzkości. Analizując tę historię, można dojść do wniosku, że jej celem nie jest jedynie opisanie katastrofy, ale przekazanie lekcji o konsekwencjach naszych działań oraz o wierze w trudnych czasach. Czy potop może być uniwersalnym ostrzeżeniem również dla współczesnych społeczeństw?
Po miesiącach dryfowania po wodach arka w końcu zatrzymała się na górze Ararat. Możemy sobie wyobrazić ulgę i nadzieję Noego, gdy zobaczył, że przetrwał największą katastrofę, jaką widział świat. Aby upewnić się, że ląd stały znów się pojawił, wypuścił gołębicę. Za drugim razem wróciła z gałązką oliwną, prostym, ale znaczącym symbolem nowego życia. W tym momencie pojawia się jeden z najbardziej rozpoznawalnych symboli w Biblii – tęcza. To nie tylko piękne zjawisko optyczne, ale także znak przymierza Boga z ludzkością. Bóg obiecał, że nigdy więcej nie zniszczy świata potopem. Tęcza stała się symbolem nadziei, odnowy i Bożego miłosierdzia. Zarówno gołębica, jak i tęcza wykraczają poza kontekst biblijny. W wielu kulturach symbolizują pokój, nowe początki i duchowe odrodzenie. Dla Noego był to jednak osobisty dowód, że jego wiara i posłuszeństwo miały sens. A jak jest z nami? Każdy z nas w swoim życiu doświadcza burz i trudnych chwil. Kiedy wydaje się, że wszystko stracone, może pojawić się nasza własna gałązka oliwna, znak, że nadchodzi nowy początek. Jakie symbole nadziei dostrzegasz w swoim życiu? Historia Noego to coś więcej niż tylko zwierzęta wchodzące do arki i deszcz padający przez 40 dni. To opowieść o drugich szansach, odrodzeniu i wewnętrznej przemianie. Niezależnie od religii czy przekonań, ta historia mówi o czymś głęboko ludzkim, o tym, że po każdej katastrofie może nadejść nowy początek. Dla chrześcijan, Żydów i muzułmanów Noe jest symbolem wiary, posłuszeństwa i odwagi. W każdej z tych tradycji jest szanowany za to, że pozostał wierny swoim wartościom, nawet gdy wydawało się to irracjonalne. Jego historia przypomina nam, że nawet w najtrudniejszych chwilach nasze wybory mają konsekwencje, które mogą wpłynąć na przyszłe pokolenia. Dziś żyjemy w świecie, w którym nadzieja i możliwość nowego początku wydają się czasami odległe. Ale historia Noego pokazuje, że zawsze istnieje szansa na zmianę, a często to właśnie w najtrudniejszych momentach kryje się największa okazja do duchowego wzrostu. A ty? Czy kiedykolwiek musiałeś zaczynać od nowa? Jak historia Noego może zainspirować cię do pokonywania własnych wyzwań z wiarą, odwagą i nadzieją?
Przez wieki historia potopu była traktowana głównie jako religijna alegoria, ale co jeśli ma ona solidne podstawy naukowe? Współczesne badania sugerują, że starożytne ludy mogły rzeczywiście doświadczyć katastrofalnych powodzi, które stały się podstawą dla tej opowieści. Geolodzy i archeolodzy odkryli dowody na ogromne zalania w rejonie Morza Czarnego, Bliskiego Wschodu i wielu innych miejsc na świecie. Nie ma jednak jednomyślnej zgody co do tego, czy istniał globalny potop, taki jak ten opisany w Biblii. Jednak te odkrycia otwierają fascynującą debatę między nauką a duchowością, pokazując, że nie wszystko musi być jedynie mitem czy fikcją. Ale może najważniejsze pytanie nie dotyczy tego, czy potop wydarzył się dokładnie tak, jak opisuje Biblia. Być może najistotniejsze są ponadczasowe lekcje duchowe o wierze, odwadze i posłuszeństwie, które płyną z tej historii. Nawet jeśli nie możemy udowodnić każdego szczegółu, nie ma wątpliwości, że opowieść o Noem wciąż inspiruje ludzi i skłania do głębokich refleksji. A teraz twoja kolej. Co sądzisz o tej niezwykłej historii? Czy wierzysz, że potop rzeczywiście miał miejsce, czy może uważasz go za alegorię o głębokim znaczeniu duchowym? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Nie zapomnij także zostawić łapki w górę, zasubskrybować kanał i włączyć powiadomień, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Jakie inne biblijne lub duchowe tajemnice chciałbyś, abyśmy razem zgłębili? Do zobaczenia w kolejnej podróży.